Cześć, witam Cię w krótkiej serii filmów, które potrafią wyciągnąć z Twojego opadania, czyli głównej siły napędowej, wszystko to, co najlepsze. Stań około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu centymetrów przed ścianą, budynkiem, drzewem, czymkolwiek. Przyjmij pozycję sprężystą, biodra są wyprostowane, środek ciężkości jest przesunięty na śródstopie i całym ciałem poleć do przodu. Zatrzymaj się na... Możesz, żeby lepiej wyczuć, jak ciało leci do przodu, niekoniecznie musisz się prostować do samego końca. Zrób trzy serie po około piętnaście dwadzieścia powtórzeń. Pamiętaj, w opisie tego odcinka cały dokładny opis tego ćwiczenia się znajdzie, więc zerknij tam. Dzięki i zapraszam do kolejnej części. Cześć!